Ciekawe, czy dojdziemy do 666 teorii. I teraz nagle jakaś straszna twarz. Nie.
To <laughs> wygląda jak Metal Gear, UFC, EA Sports, Scene Game, Survival Horror, Adventure Fury. Tak najłatwiej opisać i w Mirror's Edge. Tak najłatwiej opisać gatunek tej gry. Tej niesamowicie znakomitej produkcji, która kosztuje 108 zł polskich.
Nie wytrzymam. Ja nie wytrzymam. Gdzie to jest? Tu jest.
Ja myślałem, ja tutaj cię sfollowowałem za wartościowy content, myślałem, że jesteś pepega jak ja. A skąd? Ja mam 500 IQ. Ja potrafię podcierać się dupą. A ty? Umiesz? Cieszył się powszechnym szacunkiem i miłością ludzi. Co to się dzieje, że najlepsi żeby pić biały? No przepraszam bardzo, ale barszczu się nie je, barszcz się popija. Czemu on nie plantuje? Gdzie on kurwa idzie? On ma wallhacka. Włączył wallhacka! Dzieciak włączył wallhacka! Dzieciak się odpalił! <laughs> XD!
Feel better about sending me to my death since you know there's a Wendigo out there ready to rip me to pieces like he did with.
Zabić ją. Podburzamy tłum. Wszyscy razem.
Oh my God, you just go!
Zabić ją.
Go, get out of here!
Zabić ją.
You're gonna shoot me?
Tak!
This is the safe room, M.
Please.
It is not safe.
<laughs>
Don't do this!
I'm really sorry.
<laughs> Nie.
Nie ma lutowania! To nie jest PUBG! Żadna dziewczyna by nie chciała być z kimś, kto sprawdza innym dziewczynom cipcie każdego dnia. I potem przychodzi do domu, twoja ma ochotę zaciągnąć się do łóżka i tak patrzy na tą jej cipcie, na jej pusie i tak nie. Widziałem lepsze. E tam. Pamiętaj, że to jest dodatkowe opportunity dla ciebie. A nuż może na tym spacerze spotkasz kogoś wyjątkowego. Kto podejdzie do ciebie i powie po niemiecku, czy ma pan 5 złotych? Czy ma pan 5 euro? A ty mu odpowiesz, ma, ale nie.
Wszyscy mnie ostrzegali, wszyscy mnie ostrzegali. Po co ten Battlefield 5? Przecież takie słabe, przecież to wygląda gorzej niż... Ale te migające teksturki już widzicie, tak? Czy ja muszę coś dodawać więcej? To jest jakiś żart. Ech. O, już przestała dyskoteka być, ale przejdziemy tu. Patrzcie, dyskoteka, to mamy obszar dyskoteki. Ale przejdziemy tu, o kurde, dyskoteka się skończyła. Dyskoteka. Brak dyskoteki. Dyskoteka! Brak dyskoteki.
Ups. No. Pięknie. Ty, za daleko. Przepraszam bardzo. Od kiedy kulki są analne i jadalne? Stosunki handlowe. Astrolodzy nie zwiastowali niczego złego. Wierzycie w słowa astrologów? Jestem władcą. A ja jestem streamerem. SHABNAG-ADYR!
Wzrok Wendigo bardzo się zmienia, staje się słabszy i ostrzejszy zarazem. Wendigo dosz... Zamknij mordę!
When they find out you know how to publicly.
Ja tu czytam!
Mi się odechciało grać z takimi ultra tryhardami. <laughs> Jak się przejął! <laughs> Oj, biedny, biedny, biedny.
Co to było?
To jest jakiś kurwa dowcip.
Uuu.
Teraz kogo zabić?
Nie!
<laughs> Ten okrzyk rozpaczy. <laughs> Nie.
Nie! Dajcie mi broń jakąś! Wywa! Jaki challenge? Sing without opening your mouth. Jeżeli teraz mi skraszuje, to się bardzo do tą grę obrażę.
Wow.
To the rescue!
<laughs>
There's no excuse, Emily. Please, just try to understand. Understand the
O, walnie jej w twarz, patrz, walnie ją w twarz. Jest, wiedziałem!
It's all true. My program did it. Program.
No co za... Ja pierdzielę.
Piersi będzie.
Co za...
Poczekaj, to jest coś innego.
Ej.
Czeka w kolejce. O kurde, przecież tutaj jest druga toaleta. Co, nie możesz do niej wejść? To robimy trzecią. Bo turysta nie wie, jak wejść do toalety. Co? Aha, oni stoją w kolejce do tej toalety. <laughs> I ten wszedł im. The fuck? Czeka w kolejce. Czeka w kolejce. A o! <laughs> The fuck? Pa, pa, pa. Franker Face Z? Bez jej. <laughs> Nice. Warto było. 22 zł wydać. Uuu, mieliście prokolauta, to widzę, że nawet w tej grze to zaadaptowali. Ja skąd ja mam wiedzieć, gdzie to jest? Dopóki mi na minimapie nie pokażą, to mi mówi, tam jest. Obok tego, przy tym, potem 300 metrów prosto, w lewo, prosto, musisz przejść przez dom jakiejś tam sąsiadki, musisz uważać, żebyś jej tam chlebka nie podkradł, a potem w prawo, jak zobaczysz, że jest wysypisko, na którym nie ma śmieci, to tam.
Robimy.
No dobra. To TK jest w Arid Badlands.
<laughs> Ładnie zaparkowałeś.
<laughs> Perfekcyjnie.
Nie ma Arid Badlands, sorry.
I tried so hard and not enough.
Dance so high, in the end, bla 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 bla,
Yeah. Na, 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 na.
ta, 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 ta. Ta, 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 ta,
I'm so
Dobra, gdzie my jedziemy?
ta.
Jest inny quest.
numb.
I've got... O, coś tam, coś tam, lubię was wszystkich. Chce mi się kupę, ale śpiewam jak ten z Miley Cyrus, Hannah Montana. I myślę, że Femoki dobrze napisał, że będzie ci baited. Hell yeah. Ale myślę, że wyprowadzę się do Texas Dallas. And I swing it. Co to jest? I wy się śmiejecie, że ja hardstyle'u słucham. Delfin. Wróciłem!
Nawet nie zauważyłem, to wygląda jak z daleka jak jakiś ponton. Już myślałem, że mnie zauważył. Bo cholerę w ogóle mi jest... O, the fuck? Czy tylko... Co? <laughs> Excuse me, what? Opracowana animacja. Pal licho! Ej! To tak ja to jest jedna kopalnia klipów. Zapadający się ziomek. Zabiłem mu kolegę, ej. Zabiłem mu kolegę obok. Co? Don't care. Zobaczę na kamerze, jak to jest, wygląda dobrze. No nie jest dobrze, bo jest jakaś szczelina jebana. Aaaa!
O. On już wie. Zlaczka mu! Zlaczka! Fuck off, mate! Fuck off! Uff, uff.
Wyciągaj ten miecz! Znaczy nóż. Znaczy knife. Wow, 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 wow! Co to było? Requiem. To miejscowy zwyczaj. Odkąd tu żyję, nikt nigdy nikogo nie zabił. To okropne. Jeśli teraz się zacznie, co z nami będzie, gdy spotkamy się na zakręcie? Co z nami będzie? To jednak jest różnica.
No i bohaterzy to swoją, kurde, to swoją stroną w ogóle. <laughs> Bitch! <laughs> Jo kurde. No! Dwa heady. Dwa heady naraz.
Do celu i jeszcze dalej.
Ja się dziwnie tym steruje.
Jedziesz.
W Halo będzie tak samo.
Oh shit!
Halo jest tak samo.
Lecimy!
Nice. Nice.
Great job.
To try again.
Blisko.
Masz rocket jump.
Chwila, otworzymy wam bramę.
O, prawie.
O, jest, jest. A, widzisz?
Yeah.
To jest.
Torrent już jakiś 3D? O.
No i tu jest ten do tego.
<laughs> I tu jest ten tego.
No i tu i ten.
Dobra.
O! The hell?
Nie rozumiem. Co to jest?
No jak nie? Nie widzisz?
O co chodzi? Nie wiem, o co chodzi. Co to jest?
No jak to się nazywa? To To! No to!
To jest temu!
Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the
Co ty tam?
Co?
To jakaś szkieleta narysował.
Nie wiem, co to jest.
Dobra, pomogę ci się.
Co ten Barik robi? <laughs> Brakło mu chyba podkładki.
<laughs> Trzy setki zaczął napierdalać.
Co to jest? Jakiś... Nie wiem, co to jest. Pierwszy raz go widzę.
Nie, chodź tu, healer.
Woo!
Patrz, pa jak się ślini.
<laughs> Ja...
Jeżeli...
A się rymuje na trenerkę?
Nie wiem, dlaczego?
Ze śliną.
Ja to powiedziałem na głos. Ja to powiedziałem na głos.
No, w tej grze akurat potrzebujesz trochę więcej umiejętności niż strzelać z shotguna. To jest bardzo popularne w Fortnite.
Nie. W Fortnite budujesz sobie domek 4x4. Siedzisz na piździe, aż się zamknie strefa. Jesteś drugi, umierasz od przypadkowego typa albo zabija cię strefa. Wyskakujesz z pokoju, krzyczysz: mamo, jestem drugi w Fortnite World Cup. Sum.
Użyj kodu Ninja. <laughs>
Nie, no co ty nie rozumiesz. Wchodzisz na randomowego youtubera, który robi giveaway z V-Bucksów, subskrybujesz, klikasz dzwoneczek, wchodzisz na 40 social linków, piszesz na nich, że chcesz wygrać, musisz je to zrepostować. Później jak to zrobisz, wchodzisz w komentarze, wpisujesz swój nick. Później możesz przy okazji użyć jego kodu, a może jakimś cudem wygrasz, bo jest 5000 innych osób, które zrobiły to samo.
MMA zające. No co ja gram? W co ja gram? To już lepiej Fortnite włączyć.